Witajcie kochani, nazywam się Izabela Burdzy i chciałabym Was bardzo zachęcić do tego, abyście uczestniczyli w różnego rodzaju szkoleniach, kursach, seminariach Artura Wikiery. Dlaczego o tym akurat mówię? Dlatego, że nie tak dawno, gdyż w sierpniu, pod koniec sierpnia 2014 roku miałam zaszczyt uczestniczyć w jego jednych ze szkoleń z wystąpień publicznych i słuchajcie, bardzo, ale to bardzo świetne, prowadzone, bardzo, bardzo dużo technik, nie owijania w bawełnę. I słuchajcie, to były szkolenia z wystąpień publicznych na poziomie praktyk. Ja szczególnie na te 2 dni do Warszawy przyleciałam samolotem z Krety. Tylko i wyłącznie dlatego. Co jest najlepsze, te szkolenia mi tak dużo pomogły, tak dużo dały do tego, abym w przyszłości była mówcą motywacyjnym, że postanowiłam, że będę uczestniczyć w kolejnych tego typu wystąpieniach, szkoleniach z wystąpień publicznych na poziomie master. I one będą się odbywały już w listopadzie 2014 roku, czyli tego roku. Nie mogę się naprawdę doczekać. I powiem Wam szczerze, że ponieważ mieszkam tutaj na Krecie, a nie będzie bezpośrednich samolotów, muszę wziąć samolot, który będzie niestety, ale musiał stopować w Atenach. Także moja podróż nie będzie trwała 5 godzin, ale co najmniej 8. Ale to nie ma żadnego problemu, dlatego że na jakiekolwiek szkolenie Artura Wikiery bardzo, ale to bardzo zachęcam Was i to są niesamowite przeżycia, niesamowicie dużo się nauczycie poprzez te szkolenia i jak najbardziej nie mogę się doczekać, aby w nich uczestniczyć. Także słuchajcie, pozdrawiam Was gorąco z Krety i tylko Wam na sekundkę pokażę, gdzie tak naprawdę się teraz znajduję. Zobaczcie. Także jeszcze raz gorąco serdecznie pozdrawiam Was z Krety. Trzymajcie się, do usłyszenia. Pa.